Bardzo serdecznie dziękuję mieszkańcom gminy Sanok za tak liczny udział w konsultacjach społecznych związanych z poszerzeniem granic miasta Sanoka o dziewięć miejscowości z gminy Sanok. Frekwencja siedemdziesiąt dwa i pięć dziesiątych procent świadczy o bardzo dużym zaangażowaniu naszych mieszkańców oraz odpowiedzialnej obywatelskiej postawie. dziewięćdziesiąt osiem procent mieszkańców zadecydowało, że chcą pozostać w gminie Sanok. To bardzo dobry wynik. Mieszkańcy sami wiedzą, gdzie jest ich mała ojczyzna i chcą decydować o tym, co w tej małej ojczyźnie się dzieje. Nikt nie powinien decydować za mieszkańców. To ich głos jest tutaj najważniejszy. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział w konsultacjach społecznych.